Dobry wieczór, a może nawet dzień dobry. Nazywam się Bogumiła Salmonowicz i chciałabym zaprosić Państwa do wysłuchania kilku wierszy z najnowszej mojej książki pod tytułem Między nami czerwienieją chwile, która ukazała się chwilę temu, w czerwcu bieżącego 2021 roku, nakładem Gdańskiej Oficyny Wydawniczej Tysiąclecia.
Nazwisko naszego dzisiejszego gościa nie jest już dla nikogo tajemnicą. Poetka przywitała się z wami, ze mną również swoim własnym głosem. A ja znowu witam się z wami w kaszubskiej chacie na skraju Lasów Mirachowskich o najpiękniejszej na Kaszubach porze roku, czyli wczesną jesienią. Przełom lata i jesieni ma tutaj swoje charakterystyczne zapachy. Chata pachnie już to lawendą, która została ścięta w ogródku, już to suszącymi się grzybami, które zbiera moja żona, nie tylko w pobliskim lesie, ale także po prostu w ogrodzie, bo nasz ogród zarosły nieduże sosenki, a razem z sosenkami przyszły maślaki, które są przepysznym dodatkiem do kolacji. Ale przecież nie o tym chciałem wam mówić. Po prostu w tym momencie wypada przedstawić poetkę Bogumiła Salmonowicz. Pedagog, coach, terapeutka, nauczyciel akademicki. Bez niej nie do pomyślenia byłby również piękny, wspaniały elbląski festiwal literacki Wielorzecze. Ten festiwal zawdzięczamy między innymi jej, byśmy tak powiedzieli, przymiotom i talentom międzyludzkim, ale także talentom organizacyjnym. A co do jej twórczości. Debiutowała w 2014 roku tomem BoSa. Potem przyszły Abrazje, wiersze niezwykle wrażliwe. Po nich Femoglobina.
To ważne książki. Jeśli dotrzecie do nich, skupcie się nad nimi, bo zdecydowanie warto. Czym mnie porusza poezja Bogumiły Salmonowicz? Przede wszystkim takim bardzo szlachetnym rodzajem szczerości, który jest intymny, ale nie ma tam ani cienia, ani odrobiny ekshibicjonizmu, co jest tym bardziej cenne, że w większości poetka pisze wiersze konfesyjne. Jeśli chcecie porównać moje wrażenia, moje przekonania o tej poezji z waszymi wrażeniami, będziecie mieli ku temu już bardzo prędko okazję, bo to taki moment, taka chwila, kiedy właśnie poetce oddajemy głos.
Boso. Od jakiegoś czasu chodzę boso. Usiłuję nie przeszkadzać nikomu po własnej stronie chodnika, a jednak się gapią. Przecież łzy nie hałasują jak stopy obute cudzą skórą. O drżących dłoniach wiem tylko ja. Nie wrzeszczę, niczym nie rządzę, nie pożądam cudzego. Trwam najciszej. Depresja. Codzienne otwieranie futerału miało gwarantować nadzieję. Po latach smyczek przyrósł do dłoni. Gram, a żaden dźwięk nie jest na swoim miejscu. Znam już 5 najgłupszych rad. Jedź na wakacje, przeczytaj książkę, idź do fryzjera, zmień meble, a może joga. Wciąż widzę nasz dom. Jana. Zamartwia się o mnie. Smutek Ani, która jest zbyt mała. Nie potrafię zawrócić. Mam dość przepraszania. Pamiętam. Rzeczywistość jest krucha. Wypełniamy ją hałasem. Męczy mnie podkręcanie decybeli.
Prawie umarłam. Śmierć przychodzi tak blisko i tyle obiecuje. Czytanie z siebie. Mieszkam w fotelu. Stąd celebruję ślady Bożego Ciała. Czwartkowy czas dzwonów. Spod przymkniętych powiek napływa biała sukienka, koszyczek z płatkami piwonii, smak upału sprzed lat i tej nadziei na lody truskawkowe w nagrodę za dzielność. Od dziadka, który niósł swój krzyż. Myślałam wtedy, dziadku, ten krzyż dla ciebie zbyt ciężki. Przybiegnę na pomoc, kiedy tylko czerwień piwonii przefrunie przez dłonie. Po co ci ten krzyż, skoro mama mówi, że dźwigasz lata? Po co Bogu cały ten korowód z odliczaniem do czwartego ołtarza i jeszcze czy dzielność zawsze ma smak truskawkowych lodów? Odszedłeś w upał. Wtedy nie rozumiałam zamieszania przy ostatnim przystanku. Zawodziła karetka, a znajomi ludzie starannie omijali mnie wzrokiem. Tęsknię. Sąsiedztwo. Listopadanie dobiega. Ciemne świty we mgłach porannych duszności nie da się uleczyć wyuczonym stylem pozytywnego myślenia. Codziennie z nawyku odsłania się okno u szczytu dachu. Tak blisko nieba brzoza zwiesza ręce, a czarne ptaki wiercą siwą skórę krakaniem. Kto wie, może chcą przegonić nowego sąsiada, diabła, któremu umarł dom w nawiedzanej od lat wierzbie, spróchniałej jak nasz świat.
Armia duchów. Kiedy wraca się z wojny, świat trwa sobie obok. Kwiaty, trawa, gwiazdy, adagio Albinoniego. Jak gdyby nigdy nic. Jest. Powoli zasypia. Przez całe przewędrowane życie wiedziała, że Jahwe jest Stwórcą i Panem Wszechświata, że mojżeszowe normy to przepis na szczęśliwe dni. W tajemnicy nie żyła według nich, bez cienia ostentacji. Łotewski rabin głosił obietnicę o Mesjaszu. Na pewno przyjdzie, to nic, że czas jego nadejścia nie został określony. Trzeba czekać. Wyglądać nawet przez 99 lat. Odpływa. Bez wiary w niego rozmywa się. Coraz rzadziej. Świadomym oczom objawia się najmłodszy. Tylko on dba o grafik, pestki słonecznika, pampersy. Raz w tygodniu cierpliwie sortuje kolorowe obietnice długiego życia i układa w pudełku z podziałką. Gorzkie czekanie na światło. Warunkowanie. Przetańczyłaby całą noc, policzyła gwiazdy, gdyby w jakimś jutrze pojawiła się szansa na bezchmurne nieba. Wbiłaby się w ponadczasową małą czarną. Przecież wystarczą 2 tygodnie diety doktor X. Nawet przyczerniłaby skronie, gdyby miała dla kogo.
Taka chwila. Pusta plaża. Styczeń, a żaden to początek. Zadupie i samotność. Stara latarnia coś trzeszczy o niespełnieniach. W oszronionej butelce panoszy się koktajl z piaskiem zamiast słodkiej wiadomości od potencjalnego kochanka. Nieświadomy wiatr gwiżdże znany motyw o wisielcu po rozwodzie miłosnym. Jak żyć, panie Neptun? Jak żyć? Epizody. Od czasu do czasu chciałoby się zgubić pamięć. Wybiórczo lub tymczasowo, żeby po raz kolejny na wspólnej drodze jak kałużę ominąć bezmiłość.
Dziękuję poetce za przyjęcie zaproszenia do mojego podcastu. Dziękuję wszystkim słuchaczom za jego wysłuchanie. A teraz do zakątka, w którym nagrywam ten odcinek, docierają dwa nowe zapachy. Zapachy bardzo charakterystyczne i zapachy bardzo typowe dla sobotniego popołudnia w tym miejscu, w tym regionie. Pierwszy to zapach mocnej, świeżo zaparzonej kawy, a drugi to zapach drożdżowego placka, zwanego tutaj kuchem. Bez tego placka właściwie nie sposób sobie wyobrazić kultury kulinarnej Kaszub i Pomorza. Jak wygląda, możecie zobaczyć na moim profilu na Instagramie, ale najchętniej zaprosiłbym Was do siebie, abyśmy razem cieszyli się sobotnim na Kaszubach popołudniem. Obejmuję Was wszystkich serdeczną myślą. Mówię do usłyszenia. Pozdrawiam z jesiennie ciepłych Kaszub. Mówił do Was Piotr Wiktor Lorkowski.